O miły czytelniku mój, składajmy dzięki Bogu, jeżeli czujemy, że obdarzył On nas miłością i ufnością ku niebieskiej Królowej, gdyż według świętego Jana Damasceńskiego Pan Bóg udziela tej łaski tym tylko, których postanowił zbawić. Oto są te godne pamięci słowa, którymi ten wielki święty i nas, i siebie do ufności w Maryi pobudza. O Boża Rodzicielko, jeśli Tobie zaufam, będę zbawiony. Jeślim pod Twoją opieką niczego się obawiać nie powinienem, albowiem Tobie wiernie służyć jest to posiadać zbroję zapewniającą zwycięstwo, a zbroję, którą Pan Bóg obdarza tych tylko, których chce zbawić.